Ale ja cię sunę! Dzisiaj poszedłem do Media Expert, tak, to jestem ja. I postanowiłem skonstruować dwa stanowiska komputerowe. Pierwsze najtańsze, jakie tylko znajdę, a drugie najdroższe. A więc zagram sobie mecz w CS-a i na jednym, i na drugim stanowisku. Mój wymóg to przynajmniej 10 fragów w każdym meczu. I porównamy sobie te stanowiska i zobaczymy, czy tak naprawdę sprzęt ma znaczenie. A więc zacznijmy unboxing i to jest najtańsza klawiatura, którą udało mi się dostać. Najzwyklejsza klawiatura Tracer po prostu, żeby pisać do pracy, tak? A więc jeśli jeszcze jesteś ciekawy, z czego będę korzystał, no to słuchawki odpadają. Znaczy słuchawki w ogóle odpadają, nie stać mnie na słuchawki. Podkładka odpada, bo też to jest dodatkowy koszt dla stanowiska. Teraz co jeszcze jest dodatkowym kosztem dla stanowiska? No niestety mikrofon też odpada, więc będzie dźwięk po prostu taki przestrzenny. A więc tak prezentuje się najtańsze stanowisko komputerowe. Mamy tutaj samą klawiaturę i myszkę. Myszkę od Genesisa, która kosztuje około 50 zł. I zadanie mam proste. Zrobić więcej niż 10 kili. Zapraszam serdecznie. Dobra, no to co, zaczynamy ten mecz i słuchajcie, na start już mnie denerwuje jedna rzecz w tym stanowisku, czyli każde obrócenie myszką. Posłuchajcie tego, posłuchajmy tego razem. Niesamowity, przyjemny dźwięk do uszu. Dobra, widzę, że już rozpoczęliśmy rundę. Ja mam w ogóle nowy konfig, to jest konfig w CS jednego z prograczy. Tylko co mi po tym? Kurde, co mi po tym, jak właśnie nie słyszę, że na przykład tutaj ktoś jest? Przypominam, dobra, fajnie, jeden frag już jest, że muszę zrobić 10 fragów. Dobra, druga runda i generalnie tak, jakby ktoś się zapytał, ej Mateusz, czy nie wiem, czy sprzęt wpływa na skilla w grze? No na pewno trochę wpływa, tak? Jeśli masz jakąś klawiaturę, która ci działa z opóźnieniem, nie wiem, 2 sekund, no to bez przesady, stary, tak? Ale dzisiaj postaram się udowodnić, że sprzęt nie jest najważniejszy. No i też przy okazji powiem wam za chwilę, jak mi się korzysta w ogóle z tych dobrodziejstw. Powiem wam, że klawiatura jest naprawdę mimo wszystko przyjemna. Jest to najtańsza klawiatura za 35 zł, to chyba, że mi się zaraz coś odmieni, nie? Jest teraz ostatni. Tutaj skubaniec się schował. Stałem sam na dwóch. Dobra, już sam na jednego, znaczy sam na sam po prostu stałem. Szkoda tylko, że na tej mapie za bardzo nie można raszować. O, i widzę, słuchajcie, pierwszą rzecz. Ta klawiatura działa z dużym opóźnieniem. Jak klikam spację, to moja postać podskakuje nie od razu, tak jak to było na wcześniejszych klawiaturach, tych lepszych, tylko po prostu z opóźnieniem. O! Ale ja cię sunę! Ojeju, patrzcie jak teraz, ale teraz będą robieni. Chyba wiesz, co to oznacza, jak Matełko będzie miał kałaszka. Tak szczerze nie przeszkadza mi to, że mam jakąś taką niewygodną myszkę. Znaczy ta myszka jest spoko, nie? Czy tam najtańszą klawiaturę. Najbardziej przeszkadza mi brak słuchawek, czyli wystarczy po prostu, żebym odróżniał, czy w ogóle są gdzieś ludzie w pobliżu, czy nie. Czyli nawet na jakichś słuchawkach tam, nie wiem, za 50 zł i naprawdę uważam, że dałoby się dobrze grać w CS-a, tak? No co innego już jest sprawą komputer, tak jak masz słaby komputer i ci zacina się, laguje, to wtedy nie ma żadnej przyjemności, nie? Wiesz, o co chodzi. Ale no.
No i znowu zostałem sam na dwóch, no. Albo oni tak... Nie, to oni tak dobrze grają. No jak on to robi, ja się pytam, no. Dobra, teraz zamiana stron. Teraz trzeba im w końcu pokazać. Dobra, lecimy. Zamiana stron, ja mam teraz piękną taktykę. No mam nadzieję, że naprawdę będzie piękna. Proszę bardzo, oni już chyba sobie pewnie dali info, że ja tutaj właśnie jestem, więc pewnie są na mnie przygotowani. Ale no sprawdźmy. O! No, jeden nie był jednak przygotowany. O! I proszę bardzo, słuchajcie. I niech to tak zostanie do końca meczu. P90, dobra, ale są robieni. O ty gnoju, ale szybko nas załatwili. W ogóle co to jakiś za człowiek? Z magiem to tak bardziej na blisko. Ej, dobra, i teraz to nie wiem, czy to był mój błąd, czy ja naprawdę poczułem jakieś opóźnienie. Ale tak wam mówię serio. La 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 la, fraga robię sobie ja. O, widziałem jednego gościa. I 3 do 9, słuchajcie. Czy ja zrobiłem 5 fragów chociaż? Nie. A więc teraz czas na nowe stanowisko. Zaczynając od podkładki 50 zł, klawiatura 1500, myszka, typowo sportowa myszka, która jest podłączona bezpośrednio do monitora 550 zł. Mikrofon z ramieniem i wzmacniaczem 2000 i słuchawki SteelSeries 550. No dobra, no to co, w końcu swoje stanowisko, w końcu słuchawki, tylko albo i aż 10 fragów. Zaczynamy oczywiście od pistoletówki. Kurde, chciałem właśnie zmienić sobie na uspa, a cały czas mam te P2000, więc zacznę może tak nietypowo wchodząc do dziury. Wow! Co ten Ronan robi w ogóle? Ronan! Oj! Dobra, ten też chyba dużo dostał, no tak w miarę. Ej, dobra, naprawdę, Ronana pokonałem, to jest już coś. Jeszcze tylko 9 fragów. Dobra, ładnie, ej, może jeszcze wygramy ten meczyk nawet. No bo wiecie, jeśli chodzi o grę, oczywiście nie mam na co narzekać. Mam właśnie klawiaturę za, no ona kosztuje 1500 zł, nie? Więc tutaj czas reakcji na czerwonych przełącznikach no, jest praktycznie natychmiastowy. Tam są jakieś setne sekundy, setne milisekundy opóźnienia. To jest tyle co nic. Chyba dostał heada przez tą ściankę. No i zostałem sam na dwóch, więc nie wiem, od czego to zależy. Chyba od ćwiczeń po prostu, od praktyki, tak? Dobra, i ostatni chyba jest obity, tak mi się wydaje. Mam taką nadzieję. Pokaż mi ostatniego. Dawaj to mięsko. O! Tylko zobaczyłem nick. Już wiedziałem, co mnie czeka. O! No kurczę, ale to nie Ronan. Ajajaj, Ronan, pokaż się. Ronan, gdzie jesteś? Ronan chyba coś tutaj kombinuje. Dwa fragi. O, słuchajcie, już jest lepiej. Na lepszym stanowisku oczywiście, że jest lepiej. Już mam 4 fragi, nie? A wcześniej miałem 4 fragi na koniec meczu. Dobra, no i co? Zamiana stron, pistoletówka. Ja w ogóle, słuchajcie, nie wiem, od czego to zależy. O, jakieś lagi mam dziwne, ale... Nie wiem, od czego to zależy, ale strasznie mi nic nie wychodzi na pistoletówce. Ale widzę, że dla mojego kompana też, bo zostałem sam.
Nie wiem, nie wiem. I patrz, nic mu nie zadałem, nic. Dobra, Ronan! I słyszę drugiego. I znowu, czy sytuacja znowu się powtórzy, że tutaj nie zlikwiduje? Tak zawsze mało brakuje, no. Dobra, lecimy teraz z dygielkiem. Patrzcie, co się dzieje. 14 HP. Ronan, no oczywiście, że tak. A ten gościu, mój kompan, będzie mi coś mówił. Co mam robić? On mi pisze na czasie. Nie używaj digla. Kurde, jak ja mam teraz więcej fragów niż on. Halo, Ronanie, gdzie jesteś? Ja może tutaj właśnie swój challenge jeszcze wypełnię. 89 w 6. Jak my przegramy tą rundę, skaczę z dachu. No i dlaczego plantujesz? No za chwilę... Nie, no przecież to jest jakiś debil, no. Dobra. Uff. Kto by się spodziewał, naprawdę. Także słuchajcie, no niby oczywiście ciut lepiej mi poszło niż w poprzednim meczu. Tak naprawdę chyba nie powiem nic odkrywczego, jeśli właśnie powiem, że mając jakiś lepszy czy też droższy sprzęt, tak naprawdę płacimy za komfort, tak? Jeśli ktoś regularnie ćwiczy, gra, rozumie całą mechanikę gry, to naprawdę to, że naciśniesz spację i tam, nie wiem, o ileś milisekund później ci się postać podskoczy, to nie ma tak naprawdę większego znaczenia. Ja w ogóle spadłem, słuchajcie. Tym jakże pozytywnym akcentem widzimy się już niedługo, teraz w ogóle filmów będzie trochę więcej, możesz zostawić właśnie łapkę w górę i suba. I co? Widzimy się już niedługo, tak jak mówiłem, trzymajcie się i pa pa.